Jest jeszcze jeden wróg, którego musicie pokonać, zanim staniecie się osobą czynu. Jest to nawyk zamartwiania się. Zmartwienie i zazdrość, zawiść i nienawiść, zwątpienie i strach to wszystko stany umysłu, które są zabójcze dla działania. Każdy z tych stanów umysłu ma zły wpływ na, a w niektórych przypadkach niszczy zupełnie, proces trawienny, poprzez który pokarm jest przyswajany i przygotowywany do rozprowadzenia po całym ciele. Ta ingerencja jest czysto fizyczna, ale uszkodzenie na tym się nie kończy, ponieważ takie negatywne stany umysłu niszczą najbardziej istotny czynnik w osiąganiu sukcesu, którym jest samo pragnienie osiągnięcia czegoś. W drugiej części tego kursu nauczyliście się, że wasz określony cel główny w życiu powinien być poparty palącym pragnieniem zrealizowania go. Nie można mieć palącego pragnienia osiągnięcia czegokolwiek, kiedy jest się w negatywnym stanie umysłu, obojętnie jaka byłaby przyczyna tego stanu umysłu. Odkryłem bardzo skuteczny przeganiacz smutku, ażeby zachować pozytywne nastawienie umysłu. Może nie jest to zbyt dostojny sposób na wyrażenie tego, co chcę powiedzieć, ale skoro tematem tej części jest działanie, a nie dostojeństwo, spokojnie nam wystarczy. Ten przeganiacz smutków, o którym mówię, to serdeczny śmiech. Kiedy czuję się nie w sosie lub mam ochotę pokłócić się z kimś o rzeczy niewarte zachodu, wtedy wiem, że potrzeba mi mojego przeganiacza smutków. Wtedy udaję się w miejsce, gdzie nikomu nie będę przeszkadzać i śmieję się długo i serdecznie. Jeśli nie mogę znaleźć nic naprawdę zabawnego, po prostu wymuszam u siebie śmiech. Efekty są te same w obu wypadkach. Pięć minut tego rodzaju ćwiczenia umysłowego i fizycznego, ponieważ tym jest śmiech, pobudza do działania wolnego od negatywnych tendencji. Nie ufajcie tylko moim słowom. Wypróbujcie to. Nie tak dawno temu słyszałem płytę dźwiękową zatytułowaną, o ile dobrze pamiętam, Śmiejący się głupek, którą mogliby nabyć wszyscy ci, którym ich godność nie pozwala na oddawanie się zajęciom takim jak serdeczny śmiech dla poprawy zdrowia. Ta płyta jest dokładnie taka, jak sugeruje jej tytuł. Nagrali ją mężczyzna i kobieta. Mężczyzna próbuje grać na trąbce, a kobieta śmieje się z niego. Śmieje się tak skutecznie, że w końcu mężczyzna też zaczyna się śmiać. A całość przekazu jest tak sugestywna, że wszyscy słuchacze zazwyczaj nie mogą się powstrzymać i włączają się do tego śmiechu, czy mają na to ochotę, czy nie.
Człowiek jest takim, jakie myśli ma w sercu. Nie da się myśleć o strachu i działać odważnie. Nie można myśleć o nienawiści i działać przyjaźnie wobec tych, z którymi współpracujecie. Dominujące myśli waszego umysłu, przez co rozumiem najsilniejsze, najgłębsze i najczęściej odczuwane spośród wszystkich waszych myśli, mają wpływ na fizyczne działania waszego ciała. Każda myśl zmieniona w działanie przez wasz umysł dociera do i wpływa na każdą komórkę ciała. Kiedy w waszym umyśle króluje strach, wasz umysł telegrafuje tę myśl do komórek w mięśniach nóg, każąc im zadziałać i unieść was daleko stąd, jak najszybciej się da. Przerażony człowiek ucieka, ponieważ nogi same go niosą. A nogi niosą go, ponieważ myśl o strachu wypełniająca jego umysł każe im tak czynić, nawet jeśli te instrukcje wydawane są podświadomie. W pierwszej części tego kursu nauczyliście się, jak myśl podróżuje z jednego umysłu do drugiego dzięki zasadzie telepatii. W tej części powinniście pójść o krok dalej i nauczyć się, że wasze myśli nie tylko rejestrują się w umysłach innych ludzi dzięki zasadzie telepatii, ale co milion razy ważniejsze i co koniecznie powinniście zrozumieć, rejestrują się w komórkach waszego własnego ciała i wpływają na te komórki w sposób odpowiedni do natury tych myśli. A żeby zrozumieć tę zasadę, należy zrozumieć sentencję „człowiek jest takim, jakie myśli ma w sercu”. Działanie w sensie używanym w tej części ma dwie formy. Jedna jest fizyczna, a druga umysłowa. Można być bardzo aktywnym umysłowo, podczas gdy ciało pozostaje całkowicie nieaktywne, poza niezależną od nas pracą organów życiowych. Albo można być bardzo aktywnym zarówno umysłowo, jak i fizycznie. Mówiąc o ludziach czynu, można mieć na myśli jeden z tych typów albo oba naraz. Ten pierwszy jest typem opiekuna, a ten drugi typem sprzedawcy i inspiratora. Oba te rodzaje są niezbędne w nowoczesnym biznesie, przemyśle i finansach. Jeden znany jest jako generator, a o drugim często mówi się koło bilansujące. Raz na sto lat spotyka się osobę będącą jednocześnie generatorem i kołem bilansującym, ale takie dobrze wyważone osoby są rzadkością. Większość wybitnych organizacji biznesu, które rozrastają się do wielkich rozmiarów, złożona jest z obu tych typów. Koło bilansujące, które nie robi nic innego jak tylko zestawia fakty, liczby i statystyki, jest w takim samym stopniu człowiekiem czynu jak człowiek, który wychodzi na podest i sprzedaje jakiś pomysł tysiącom ludzi dzięki czystej mocy swojej aktywnej osobowości. A żeby określić, czy dana osoba jest człowiekiem czynu, czy nie, trzeba przeanalizować jej nawyki umysłowe i fizyczne.
Na początku tej części powiedziałem, że świat płaci wam za to, co robicie, a nie za to, co wiecie. To zdanie można nieco udoskonalić. Świat naprawdę płaci wam za to, co zrobicie sami, albo za to, do zrobienia czego potraficie skłonić innych. Człowiek, który potrafi nakłonić innych do współpracy i efektywnej pracy w zespole lub zainspiruje innych, ażeby stali się bardziej aktywni, jest nie gorszym człowiekiem czynu od kogoś, kto wykonuje użyteczne usługi w sposób bardziej bezpośredni. W dziedzinie przemysłu i handlu są ludzie, którzy posiadają zdolności takiego inspirowania i kierowania wysiłkami innych, że wszyscy pod ich zarządem wykonują więcej niż zrobiliby bez ich kierowniczego wpływu. Jest znanym faktem, że Carnegie zarządzał wysiłkami swojego osobistego personelu tak umiejętnie, że uczynił wielu ludzi bardzo bogatymi spośród tych, którzy nigdy nie staliby się bogaci bez kierowniczego geniuszu jego umysłu. To samo można powiedzieć o praktycznie wszystkich wszelkich przywódcach na polu przemysłu i handlu. Całość zysków nie leży po stronie przywódców. Osoby pod ich rządami często zyskują najwięcej na tym przywództwie. Pewien rodzaj ludzi powszechnie praktykuje krytykowanie swoich pracowników z powodu ich odmiennej pozycji finansowej. Zwykle jest prawdą, iż ci ludzie staliby zdecydowanie gorzej finansowo bez tych pracodawców, niż będąc przez nich zatrudnieni. W pierwszej części tego kursu szczególnie podkreślano wartość zjednoczonego wysiłku, ponieważ niektórzy ludzie mają wizję i potrafią planować, podczas gdy inni mają zdolność wprowadzenia tych planów do działania, chociaż nie posiadają wyobraźni ani wizji pozwalającej stworzyć plany, które wykonują. To właśnie zrozumienie zasady zjednoczonego wysiłku pozwoliło Andrew Carnegiemu otoczyć się grupą ludzi złożoną z tych, którzy potrafili planować i tych, którzy potrafili wcielać w życie. Carnegie miał w swojej grupie pomocników najbardziej wydajnych sprzedawców na świecie, ale gdyby cały jego personel składał się wyłącznie z ludzi, którzy nie potrafią nic innego jak tylko sprzedawać, nigdy nie byłby w stanie zgromadzić takiej fortuny. Gdyby cały jego personel złożony był jedynie ze sprzedawców, miałby nadmiar działania. Ale działaniem w sensie używanym w tej części kursu trzeba inteligentnie kierować. Jedna z najlepiej znanych firm adwokackich w Ameryce składa się z dwóch prawników, z których jeden nigdy nie pojawia się w sądzie. Przygotowuje on sprawy firmy do procesu, a ten drugi członek firmy chodzi na rozprawy i przeprowadza je. Obaj są ludźmi intensywnego działania, ale objawiają to w różny sposób. W większości przedsięwzięć tyle samo działania można znaleźć w przygotowaniach, jak i w wykonywaniu tych planów.
Tysiące ludzi przechodziło ponad wielką kopalnią miedzi w Calumet, nie odkrywszy jej. Tylko jeden samotny człowiek popracował troszkę kilofem i znalazł ją. Może ty właśnie teraz stoisz na swojej kopalni Calumet, nic o tym nie wiedząc. Obojętnie jakie stanowisko teraz zajmujesz, zacznij kopać w głąb i zobacz, co leży pod powierzchnią twojej posady. Szukając własnego miejsca na ziemi, powinniście przeanalizować samych siebie i odkryć, czy jesteście generatorem, czy kołem bilansującym, a potem wybrać dla siebie określony cel główny, który harmonizowałby z waszymi wrodzonymi zdolnościami. Jeśli prowadzicie interesy z innymi, powinniście przeanalizować ich tak samo jak siebie, po czym postarać się, aby każda osoba zajęła się pracą, do jakiej najlepiej pasuje jej temperament i wrodzone zdolności. Mówiąc innymi słowy, ludzi można sklasyfikować w dwóch głównych grupach. Jedna to inspirator, a druga to opiekun. Typ inspiratora nadaje się doskonale na sprzedawcę i organizatora. Typ opiekuna będzie znakomicie przechowywać zasoby i środki po ich zgromadzeniu. Dajcie opiekunowi obowiązek zajmowania się zbiorem książek, a będzie szczęśliwy. Ale umieśćcie go na zewnątrz i każcie je sprzedawać, a będzie nieszczęśliwy i nie sprawdzi się na tym stanowisku. Jeśli zaś inspiratorowi dacie pod opiekę zbiór książek, będzie to dla niego tragedia. Jego natura domaga się intensywniejszego działania. Działanie typu pasywnego nie zaspokoi jego ambicji, a jeśli będzie trzymany w pracy, która nie daje mu takiego działania, jakiego domaga się jego natura, odniesie porażkę zamiast sukcesu. Często okazuje się, że ludzie, którzy sprzeniewierzają fundusze dane im pod opiekę, są typu inicjatora i nie poddaliby się pokusie, gdyby ich wysiłki ograniczono do pracy, do której najlepiej się nadają. Dajcie człowiekowi taki rodzaj pracy, który harmonizuje z jego naturą, a ujawni się to, co w nim najlepsze. Jedną z największych tragedii tego świata jest to, że większość ludzi nigdy nie pracuje na stanowiskach, do jakich natura najlepiej ich wyposażyła. Zbyt często popełnia się błąd w wyborze życiowej drogi, podejmując pracę, która wydaje się być najbardziej dochodowa z finansowego punktu widzenia, nie biorąc pod uwagę wrodzonych zdolności. Jeśli same pieniądze dawałyby sukces, to takie działanie byłoby w porządku, ale sukces w swojej najwyższej i najszlachetniejszej formie wymaga spokoju ducha, radości i szczęścia, jakie są udziałem tylko takiego człowieka, który odnajdzie pracę, jaką lubi najbardziej. Głównym celem tego kursu jest pomóc wam przeanalizować siebie i określić, do jakiej pracy najlepiej jesteście przysposobieni przez wasze wrodzone zdolności. Powinniście dokonać takiej analizy, studiując uważnie tabelę towarzyszącą części wstępnej, zanim wybierzecie swój określony cel główny.
Przechodzimy teraz do omówienia zasady, poprzez którą można rozwinąć działanie. A żeby zrozumieć, jak stać się aktywnym, trzeba zrozumieć, jak się nie ociągać w działaniu. Te oto sugestie dadzą wam potrzebne instrukcje. Po pierwsze, wypracujcie sobie nawyk wykonywania każdego dnia najpierw najbardziej nieprzyjemnych zadań. To działanie będzie trudne na początku, ale kiedy już wypracujecie ten nawyk, będziecie dumni, wgryzając się najpierw w najtrudniejszą i najbardziej nieprzyjemną część swojej pracy. Po drugie, umieść taki napis w miejscu, gdzie będziesz mógł go widzieć w swojej codziennej pracy. Powieś podobny w swojej sypialni, gdzie będziesz go widział, kładąc się spać i budząc się rano. Nie mów ludziom, co potrafisz zrobić. Pokaż im. Po trzecie, powtarzaj następujące słowa dwanaście razy każdego wieczoru, tuż zanim położysz się spać. Jutro zrobię wszystko, co powinno być zrobione, wtedy, kiedy powinno być zrobione i tak, jak powinno być zrobione. Wykonam najtrudniejsze zadania najpierw, ponieważ to zniszczy nawyk zwlekania i w jego miejsce rozwinie nawyk działania. Po czwarte, przeprowadź te instrukcje wierząc w ich sensowność i z wiarą, że rozwiną działanie ciała i umysłu wystarczające, abyś mógł zrealizować swój określony cel główny.